Siemanko, z tej strony ja, Kersio, a w dzisiejszym odcinku pokażemy wam moją bazę. Muszę być po cichu, żeby nie obudzić rodziców, bo już nagrywam to o pierwszej w nocy, sorry. I będzie może trochę będzie nie słychać. Trochę może mnie nie słychać, ale niech wam to przeszkadza, bardzo przepraszam. Trochę jestem kasti, ale mam 9 lat, więc docencie to. Dzisiaj będziecie oceniać moją bazę. I kurde, no, jak wam mam tak ładnie mówić, ale film. Więc tak. Pierwsze co rzuca się <clears throat> Silniczkowa baza. Napiszcie, jak wam się podoba. Tak, patrzymy pierwszego brainrota. Mam. <clears throat> Event się tak odwalił. <clears throat> Tutaj Santa Hotspot. Tutaj dropnął Secret Blocka. Patrzcie na to, teraz tak się ten napis obraca. Noti Noti Sahur. To baza nie jest jakaś najlepsza. Przepraszam. Taki banie mam. Jak ktoś chce dać brainrota, Jak ktoś widzi, że ma słabą bazę i się chce pośmiać, to możecie się ze mnie pośmiać. A jak komuś jest mnie przykro, no to możecie wysłać brainroty. A i może zostawcie łapkę w górę i subika. Nie tak, żeby wam was namawiał, ale fajnie by było. To na tyle w dzisiejszym odcinku, papatki. Boże, ale kasti.